No, babcia, i jak tam u lekarza? Byłaś u lekarza i co ci przepisał?
Uuu, wnuczko moja kochana, ta medycyna to już jest coraz dziwniejsza, no. Przepisał mi lekarz amputacja nóg. No, jak ja teraz będę na kółko różańcowe chodzić, no.
Co ci przepisał? Babka, czyś ty zwariowała? Na, toś poszłaś z niedosłuchem. Na niedosłuch przepisali ci amputację nóg?
Co mówisz? No mnie.
Mówię do ciebie, czy że amputację nóg takich rzeczy nie leczą w Narodowym Funduszu. Widzisz, nie słyszysz, na co do ciebie mówię. To jakaś pomyłka jest.
No a jak? No, medycyna zna różne dziwne przypadki. Ja gadałam z taką e, Krystyną na kółku różańcowym, to ona mi powiedziała, że po dziewięćdziesiątce poszła do lekarza, bo myślała, że okres dostała. <laughs> No, a się okazało, że to rdza ze spirali, której nie wyjęli pięćdziesiąt lat wcześniej. No.
Co ty opowiadasz, babka? W tamtych czasach ja nie wiem, czy spirale były. Takich rzeczy chyba w ogóle nie było. pięćdziesiąt lat temu, babka. Co ty opowiadasz w ogóle?
Co mówisz? No mnie.
Nic nie mówię, mówię, że zadzwonię na przychodnię, się dowiem, bo ty coś nie, dos- nie dosłyszałaś, no. No tak jak myślałam, babka. Ty nie dosłyszałaś, aparat słuchowy ci przepisali, a nie amputację nóg, no.
Uuu, co, co wnuczko mówisz? Co mówisz?
Gówno.
Ja, ja, zjedz se równo.
A, to słyszała, to słyszała, no. I jakbym ci jeszcze powiedziała, że listonosz z y, emerytury zadzwonił do drzwi, to też byś słyszała, to byś w podskokach zarał poleciała, nawet reumatyzm by ci przeszedł, no. Siemaneczko, z tej strony poszerzona umysłowo Marzenka, moje drogie, kochane kobitki, zabierajcie swoich dziadów albo kochanków i widzimy się już niedługo na żywo. Będę tam ja, będą różne śmieszne historie, pośmiejemy się. Słuchajcie, bileciki, wejściówki, lista miast na kup bilecik kropka p l, jak sobie tam wejdziecie i wpiszecie Pozytyw Marcin, to macie wszelkie informacje. Do zobaczyska na żywo, trzymajcie się, cześć!
Kobitki!